Cześć! W tym odcinku poznacie sposoby otrzymywania kwasów. Zaczniemy od kwasów beztlenowych. Kwasy beztlenowe to wodne roztwory wodorków niemetali. Ich wzory i nazewnictwo poznaliście w poprzednim odcinku. Jeśli nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam. Tam wyjaśniony jest sposób nazewnictwa tych kwasów. Teraz zajmiemy się już tylko ich otrzymywaniem. Kwasy beztlenowe otrzymujemy z wodorków niemetali. Jest to o tyle proste, że kwas siarkowodorowy zapisujemy jego otrzymywanie reakcji w następujący sposób. Prawa i lewa strona reakcji niczym się nie różni. To jest najfajniejsze w kwasach beztlenowych, ta prostota otrzymywania, czyli po lewej i po prawej stronie mamy wzorem zapisane dokładnie to samo. Natomiast co jest ważne w reakcjach otrzymywania kwasów beztlenowych, to opis tej reakcji. Nad strzałeczką koniecznie musicie zapisać symbol wody, H dwa O, koniecznie, bo y, ta reakcja nie zajdzie, jeżeli nie będzie środowiska wodnego. No i bezwzględnie nad strzałeczką woda. Co jeszcze? Po lewej stronie zapisujemy w nawiasie małe g. Co to oznacza? Że po tej stronie reaguje gaz. Tak jak wcześniej wspominałam, kwas siarkowodorowy powstaje z jego wodorku, a więc wodorki są w formie gazowej, więc musimy to rozróżnić. Po lewej stronie przy wzorze H dwa S musi być G, natomiast po prawej stronie przy symbole H, przy symbolu H dwa S musi być A Q. Co to oznacza? Ro-, roztwór wodny. I dzięki temu, jeżeli spojrzymy na tą reakcję, to już wiemy, że mimo, że te wzory wyglądają tak samo, to po lewej stronie jest to wodorek, a po prawej już wodny roztwór wod-, wodorku i jest to kwas. Analogicznie postąpimy w przypadku kwasu chlorowodorowego. Po lewej stronie i po prawej, we wzorach, dokładnie tak samo to wygląda wzorami. Natomiast znowu H dwa O koniecznie nad strzałeczką, po lewej stronie znów G i po prawej stronie A Q, czyli roztwór wodny.
Jak widzicie, tak jest w każdym przypadku, niezależnie od tego, jaki kwas <clears throat> beztlenowy mamy otrzymać. Czasami panie wymagają, abyśmy napisali krok wcześniej, to znaczy jak otrzymywać wodorki, które następnie są wykorzystywane w reakcji otrzymywania kwasów. Tutaj reakcje są również bardzo fajne, bardzo intuicyjnie, intuicyjne. W każdej reakcji otrzymywania wodorku, czyli substratu tej reakcji znów otrzymywania kwasów beztlenowych, musimy wziąć pierwiastek, który wchodzi w skład wodorku, oraz wodór. No i otrzymujemy w reakcji syntezy, przypominam, że to jest typ tej reakcji, to reakcja syntezy, otrzymujemy H dwa S. Wodorek siarki, który następnie w wodnym środowisku staje się kwasem beztlenowym, kwasem siarkowodorowym. Analogicznie w kolejnych przykładach, czyli bierzemy wodór, chlor, jeżeli chcemy otrzymać H C L, no i otrzymujemy H C L. Tutaj przed H C L musimy dać współczynnik stechiometryczny, żeby nam się zgadzały, zgadzały się, zgadzał się bilans reakcji. O tym będzie wkrótce odcinek, także jeżeli jest to dla Was tajemna wiedza na razie, to tutaj pamiętajcie, że jeżeli są dwójeczki w obydwóch, no to musi być dwójka po prawej stronie wyrównująca bilans. Dlaczego siarka ma, <clears throat> nie ma tutaj w małej żadnej cyfry, natomiast wodór odruchowo napisałam H dwa, tak samo C L dwa, tak samo będzie w przypadku bromu, zapiszę go B R dwa i tak samo w przypadku jodu. Otóż dlatego, że te pierwiastki występują w, jako dwuatomowe cząsteczki. I nieważne, jaka będzie reakcja, jeżeli będziecie mieli informację, że w reakcji bierze udział jeden z tych pierwiastków, tutaj ściągę napisałam z boku, to zawsze, to zawsze piszemy je w ten sposób. Czyli z dwójeczką od razu za jako indeks stechiometryczny, za tym pierwiastkiem zawsze muszą, muszą występować jako dwuatomowe cząsteczki. Nie może to być absolutnie taki zapis. Tutaj absolutnie, mimo że wydaje się, że to jest mm, że tak intuicyjnie, to absolutnie nie. Nie przy tych pierwiastkach. Także tutaj polecam zapamiętać. Jak to zrobić? siedemnasta grupa, to jest siedemnasta grupa układu okresowego. No i co? Zostaje nam jeszcze H, O i N. Bardzo często pierwiastki, które biorą bardzo często układ, udział w reakcjach, więc dosyć szybko jesteśmy w stanie zapamiętać. Czyli jeszcze raz, siedemnasta grupa, pierwiastki występują w dwu, postaci dwuatomowych cząsteczek. No i jeszcze H, wodór, tlen i azot. Otrzymywanie kwasów tlenowych jest troszkę bardziej skomplikowane, ale tylko troszkę. Aby uzyskać dany kwas, potrzebujemy tlenek kwasowy o tej samej wartościowości pierwiastka w tym tlenku, tak samo jak, tak, o takiej samej wartościowości jak w kwasie. No i to brzmi tak dosyć um, trudno, ale w przykładach okazuje się, że po pierwszym zrozumieniu pierwszego przykładu, nieważne jaki przykład mamy rozwiązać, staje się to dla nas oczywiste i intuicyjne. A zatem, skoro mamy otrzymać kwas węglowy H dwa C O trzy, zawsze musimy wziąć wodę, zawsze w reakcji otrzymywania kwasów węglowych musi być jednym ze substratów woda, a drugim, tak jak powiedziałam, tlenek kwasowy, czyli zaczynamy sobie C O. No nie ma innej opcji, jeżeli tutaj jest węgiel, to musimy mieć w tym tlenku węgiel. No i wiadomo, że w tlenkach, że w tlenkach jest to no oczywiście też jeszcze tlen. No i co? Wartościowość tlenu jest zawsze dwa. Ale jaka wartościowość jest węgla tutaj w tym tlenku? Jeżeli nie pamiętamy tego, to polecam sposób obliczania wartościowości atomu centralnego, jaki stosowałam, przedstawiłam w poprzednim odcinku. Ale dla przypomnienia tutaj pokażę jeszcze raz. Czyli jak wyliczyć wartościowość tego węgla? dwa razy trzy jest sześć i odejmujemy to, co jest przy wodorze, tą cyfrę, czyli minus dwa. Wartościowość węgla jest cztery i wartościowość w tlenku kwasowym, z którego powstaje potem kwas węglowy, też musi być cztery. No i tutaj znów odsyłam dokładnie, jeżeli ktoś nie pamięta, jak Skracamy wartościowości do odcinka dotyczącego tlenków. Dla przypomnienia tylko pokrótce, wartościowości parzyste możemy skrócić. Zapisujemy na krzyż jedynkę, która tutaj powstała z podzielenia dwa przez dwa jest jeden. Trafia tutaj, jest dla nas niewidoczna, więc zostaje w takiej postaci. Natomiast czwórka podzielona przez dwa daje dwa. Trafia to metodą na krzyż za tlen. No i w tym momencie mamy tlenek kwasowy C O dwa, czyli tlenek węgla cztery, jest tlenkiem, którego możemy otrzymać kwas węglowy. I to jest bardzo ważne przy solach, tak? Czyli zapamiętanie. Jeżeli nie od razu automatycznie tych par, to przynajmniej w jakiś sposób możemy z tego kwasu wyliczyć tlenek, z jakiego powstaje. Tak jak ja to przed chwileczką zrobiłam. Dlaczego? Bo metody otrzymywania soli wymagają znajomości kwasów, wymagają znajomości tlenków kwasowych, czyli tlenków, z jakich te kwasy są otrzymywane. Ale przejdźmy dalej. Kwas azotowy pięć. Ale skąd ja to wiem? Oczywiście to wyjaśniałam w poprzednim odcinku. Zachęcam do obejrzenia. Znowu, w każdym przypadku woda, ja to piszę odwrotnie, chcę przejść na sam koniec do tlenku. No i cóż, znowu zasada jest taka, że otrzymywanie kwasu z te, tlenku kwasowego o tej samej wartościowości pierwiastka wchodzącego w, w, wchodzącego w skład kwasu. Czyli co? Tutaj dwa razy trzy jest sześć, minus jeden jest pięć, czyli wartościowość azotu w kwasie musi być pięć, tlenu jest zawsze dwa. Na krzyż zapisujemy. No i ok. Mamy już reakcję otrzymywania. Kolejny krok, tutaj nie musieliśmy, bo wszystko się zgadzało, jest bilansowanie reakcji chemicznej. Po tej stronie są dwa wodory. Teraz wyrównałam wodory, wyrównałam azoty, wyrównałam tleny. Jak to będzie w przypadku kwasu azotowego trzy? W kwasie azotowym trzy, czyli jeżeli już słyszymy, można też w ten sposób już skrótowo, jeżeli dla kogoś staje się to oczywiste, albo wie, jakie są nazwy tych tlenów, tych kwasów, albo już patrząc potrafią, potraficie bardzo szybko wyliczyć. W tym momencie wiemy, że jeżeli to jest kwas azotowy trzy, to jego wartościowość jest trzy, wartościowość tlenu dwa, na krzyż zapisywane, plus woda, otrzymujemy kwas azotowy trzy.
I znów wyrównujemy, robimy bilans. Ilości wodorów są równe po prawej i lewej stronie, ilości azotów też i ilości tlenu. Możemy przejść dalej. Czyli kwas azotowy, kwas siarkowy, no i właśnie ile? Tutaj policzę to na boku, dwa razy trzy jest sześć, minus to co przy wodorze, czyli tutaj potrzebujemy tlenek siarki cztery. Jak tlenek siarki cztery będzie wyglądał jego wzór? Tutaj dwójka, tutaj ta sama wartościowość, dwa przedzielone na dwa to jest jeden, cztery na dwa jest dwa, czyli S O dwa zapisane na krzyż, tu znów woda i otrzymujemy kwas siarkowy cztery H dwa S O trzy. Tutaj zbilansowane już jest ilości atomów danych pierwiastków. Przechodzimy dalej. dwa razy cztery jest osiem, minus dwa jest sześć, czyli musi być to tlenek siarki sześć. Jaki będzie miał wzór? No skoro siarka ma być sześciowartościowa, tlen dwa, znowu są to parzyste cyfry, więc możemy je skrócić. dwa przez dwa jest jeden, sześć przez dwa jest trzy. Znów zapisujemy na krzyż, czyli S O trzy plus woda, otrzymujemy kwas siarkowy sześć, H dwa S O cztery. A jak to będzie w ostatnim przykładzie, gdzie mamy kwas fosforowy pięć, skąd ja to wiem? dwa razy cztery osiem minus to co przy wodorze, ta cyfra, czyli trzy, daje nam pięć. No i musimy wziąć w tym momencie tlenek fosforu, wychodzi nam wartościowość pięć, a tlenu dwa. No i teoretycznie powinniśmy wpisać P dwa O pięć, tak? Metodą na krzyż. Ale fosfor jest wyjątkiem. I to, co powinno nam tutaj, powinniśmy zapisać, wielokrotniamy. Czyli wpisujemy P cztery O dziesięć, a nie P dwa O pięć. Dlaczego? Ponieważ naukowo udowodniono, że fosfor występuje w formie czteroatomowej, no i stąd jest taki wyjątek do zapamiętania, czyli przy tlenku fosforu to, co nam wyliczamy i tak jak powinniśmy zapisać metodą na krzyż, musimy zwielokrotnić. No i otrzymujemy kwas fosforowy pięć, ale musimy jeszcze pamiętać o zbilansowaniu. Po tej stronie są dwa wodory, po tej trzy, to już wiemy, że coś jest nie tak. Po tej stronie są cztery fosfory, po tej stronie jest jeden, więc wpisujemy sobie tu czwórkę. No i teraz możemy wodory fajnie uzupełnić sześć. No i wszystko się już zgadza.
W ten sposób rozpisałam najbardziej popularne kwasy i ich otrzymywanie, reakcje otrzymywania. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, a jeśli nie chcecie, żeby jakikolwiek odcinek umknął Waszej uwadze, pamiętajcie o subskrypcji. I do usłyszenia w następnym odcinku.